Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam was znowu w koszarach tradingu. Zbliża się koniec tego tygodnia, więc zrobimy sobie takie podsumowanie obecnej sytuacji rynkowej. Powiemy sobie o tym, co w tej chwili się dzieje, jak może się to dalej wszystko rozwinąć, no i generalnie jak widzę w tej chwili właśnie rynek. Więc zacznijmy sobie oczywiście od Bitcoina, który widzimy, że w tej chwili spadł nam znowu poniżej tego ważnego tutaj poziomu, który właśnie sobie zaznaczyliśmy jakiś czas temu, e, który był po prostu takim poziomem e, poprzedniego A T H, tak? Tutaj właśnie byliśmy w sytuacji w grudniu, kiedy poziom atakowaliśmy i się od niego odbiliśmy, następnie to samo wydarzyło się w styczniu. No i w tej chwili udało się ten poziom przebić, jednak też nie zabawiliśmy tam długo, ponieważ tutaj no, po przebiciu właśnie A T H, dobiciu tych około stu dwunastu tysięcy dolarów, spadliśmy znowu poniżej tego poziomu, była jeszcze jedna próba właśnie przebicia tego poziomu, która została jednak dosyć szybko, e, zgaszona, odbiliśmy się od niego i wróciliśmy w tej chwili na poziom około stu pięciu tysięcy dolarów. A więc po prostu w maju odhaczyliśmy sobie nowe A T H, przebiliśmy ten poprzedni właśnie poziom, no i w tej chwili zeszliśmy znowu poniżej, e, gdzieś tam tego ważnego poziomu, który znowu stał się dla nas oporem w tej chwili. No i pytanie, jak to będzie dalej wyglądało, czy będziemy tutaj znowu mieli atak na właśnie to A T H i gdzieś tam, e, przebicie tego poziomu jeszcze teraz w powiedzmy Q dwa, czy będziemy mieli sytuację, o której sobie mówiliśmy, że właśnie ten okres teraz czerwiec, lipiec, sierpień, czyli po prostu generalnie ten okres wakacyjny, będzie raczej bardziej dla Bitcoina i rynku krypto taki spadkowy, albo będzie to jakiś taki właśnie boczniak. No bo trzeba brać pod uwagę to, że taka sytuacja też może mieć miejsce, tak często bywało w przeszłości, e, więc generalnie to też braliśmy sobie pod uwagę. Patrząc sobie teraz na Bitcoina też z takiej szerszej perspektywy, mamy taką sytuację, w której no, wiele osób zaczyna już o tym pisać właśnie i sporo osób właśnie zaczyna się obawiać, że możemy mieć powtórkę z tego, jak wyglądało to w poprzednim cyklu, tak? Ponieważ w poprzednim cyklu po właśnie tym takim dużym wzroście na Bitcoinie mieliśmy tutaj pierwszy top, następnie korekta, drugi top, no i później tak naprawdę był już tylko okres spadków. E, zaczął się okres właśnie bessy, no i Bitcoin gdzieś tam po prostu cały czas nam spadał. No i w tej chwili sytuacja wygląda, powiedzmy, że dosyć podobnie. To właśnie mamy tutaj te duże wzrosty, które zaczęły się, e, no mniej więcej gdzieś tam w zeszłym roku, e, w, e, we wrześniu. No i tutaj mamy właśnie pierwszy top, później korekta tutaj do tego poziomu, no i w tej chwili jest ten drugi top. No i właśnie sporo osób porównuje już tą sytuację z tym, co miało miejsce w poprzednim cyklu, że jeżeli okaże się, że w tej chwili Bitcoin zacznie właśnie spadać, gdzieś tam zejdziemy poniżej tych stu tysięcy dolarów znowu, no to może być to właśnie sygnał po prostu też końca hossy. I to moim zdaniem jest raczej mało prawdopodobne, przynajmniej ja gdzieś tam pod to nie gram, uważam, że tak nie będzie, ale też trzeba brać pod uwagę to, że jakby oczywiście taka sytuacja też może mieć miejsce, jakieś tam szanse na to są. No i generalnie też, e, trzeba brać pod uwagę takie negatywne scenariusze na rynku, nie można tylko myśleć pozytywnie, że wszystko będzie dobrze, że na pewno, e, dalej będzie rosło. Oczywiście każdy chce, żeby tak było, ale jakby sztuką na tym rynku właśnie jest to, żeby przygotowywać się też na takie negatywne scenariusze, ponieważ to często potrafi, e, no po prostu uratować gdzieś tam portfolio, naszą sytuację, więc po prostu trzeba brać pod uwagę różne scenariusze i starać się przygotowywać na jak największą ilość właśnie z nich. Patrząc sobie jednak trochę z innej perspektywy właśnie na Bitcoina, no to możemy zauważyć, że chociażby pod kątem płynności w tej chwili pod nami za bardzo nic nie ma. Tutaj właśnie ostatnio podczas korekty zebraliśmy, e, dosyć sporo właśnie tych poziomów, e, gdzieś tam w okolicy od stu pięciu i pół tysiąca do około właśnie stu czterech tysięcy pięciuset. No i w tej chwili gdzieś tam pod nami tej płynności dużo nie ma, natomiast jest jej bardzo dużo właśnie nad nami i szczególnie właśnie w tych okolicach, e, od stu dziewięciu i pół tysiąca dolarów tej płynności jest naprawdę sporo i jak sobie patrzymy chociażby na, e, taką właśnie zakumulowaną tą płynność, no to możemy właśnie zauważyć, że przy cenie około stu siedemnastu tysięcy dolarów jest około tutaj dwanaście miliardów dolarów płynności do zebrania, więc to na pewno będzie łakomy taki kąsek gdzieś tam dla market makerów, dla giełd, żeby właśnie po tą płynność pójść i gdzieś tam, e, po prostu wycinać te shorty. Czy jak się stanie, oczywiście jakby tego nie wiemy, jest to tylko jakaś tam jedna perspektywa, tak jak wcześniej pokazywałem tą perspektywę z double topem, więc ja tutaj bardziej skłaniam się raczej ku temu, że w tej chwili możemy mieć takiego boczniaka na Bitcoinie, możemy tutaj mieć sytuację, w której po tych właśnie takich, e, no jakby nie patrzeć, dynamicznych wzrostach ostatnio, po prostu będziemy sobie gdzieś tam konsolidowali właśnie w tych okolicach, które mamy obecnie. E, na pewno nie chciałbym widzieć Bitcoina w tej chwili znowu gdzieś tam dłużej, poniżej tego poziomu stu tysięcy dolarów, ponieważ no, mogłoby to być takie mocno bearish, aczkolwiek też taka sytuacja oczywiście może mieć miejsce. Na pewno też ważne będzie to, żeby sobie właśnie obserwować tą linię trendu, którą, e, mamy zaznaczoną, ponieważ jeżeli będzie taka sytuacja, że nawet zejdziemy poniżej tych stu tysięcy dolarów, ale od tej linii trendu właśnie się odbijemy, stanie się ona naszym takim, e, wsparciem, no to jest spora szansa, że właśnie z tego poziomu możemy dalej gdzieś tam atakować, e, te wyższe poziomy. Pytanie właśnie, jak głęboka będzie w tej chwili ta korekta, tak? Ponieważ w tej chwili gdzieś tam zaczęliśmy z tego poziomu około stu dwunastu tysięcy dolarów do w tej chwili około stu pięciu, co daje nam około gdzieś tam sześć procent, e, korekty. Co patrząc sobie na to, jak to wyglądało chociażby jeszcze w ostatnich miesiącach, no to nie jest to nic takiego też, e, wielkiego. E, także tutaj na pewno teraz do obserwacji jest ten poziom trendu. No i to na pewno będzie taki ważny poziom, który jeżeli tam dojdziemy, no to dobrze by było, gdyby właśnie zareagował, żeby po prostu można było się z tego poziomu odbijać. Patrząc sobie w tej chwili też na dominację Bitcoina, widzimy, że jest ona dosyć wysoko, cały czas jest to poziom około sześćdziesiąt cztery procent. Jednak w tej chwili to, co bardziej mnie interesuje, to jest raczej dominacja U S D T, która, jak sobie właśnie popatrzymy, no to tak naprawdę od tego około siódmego kwietnia, czyli tak naprawdę tego momentu, kiedy no, zaczę-, zaczęły się właśnie wzrosty, tak, jak popatrzymy sobie właśnie na, e, wykres Bitcoina, to widzimy, że tutaj od siódmego kwietnia dokładnie zaczęły nam się te wzrosty, no i wtedy też właśnie zaczęła spadać nam dominacja U S D T, gdzieś tam z tego poziomu około sześć dwadzieścia spadliśmy do poziomu około cztery czterdzieści. No i tutaj właśnie mamy taki kanał spadkowy, który, e, nam się utworzył przez te ostatnie gdzieś tam półtorej miesiąca. No i w tej chwili tutaj widzimy, że z tego kanału się wybijamy, to oczywiście no, nie jest za dobre, jeżeli chodzi o gdzieś tam, e, dalsze wzrosty, ponieważ widać, że właśnie ta dominacja U S D T e, rośnie, widać, że po prostu ludzie realizują zyski, że wychodzą gdzieś tam ze swoich pozycji, więc na pewno też jest to wykres w tej chwili ważny do obserwacji, żeby patrzeć, co tutaj będzie się działo, czy ta dominacja będzie nam w tej chwili znowu rosła, czy gdzieś tam właśnie ten kanał spadkowy dalej nam się utrzyma, czy zjedziemy jeszcze tutaj niżej, to oczywiście byłoby najbardziej optymalne, jeżeli chodzi o Bitcoina oraz też altcoiny. Patrząc sobie jeszcze na Ethera, to tak naprawdę nie wygląda on źle, tak? Tutaj po raz kolejny ostatnio mieliśmy próbę przebicia tego kluczowego poziomu, o którym sobie mówiliśmy też ostatnio, czyli dwa tysiące siedemset trzydzieści. No i widzimy, że wybiliśmy się powyżej niego dosłownie na chwilkę, no i z powrotem poniżej tego poziomu spadliśmy, także cały czas właśnie ten poziom jest teraz do obserwacji. Pod nami jest też dosyć mocny poziom wsparcia dla Ethera, który jest na poziomie około dwa tysiące, e, gdzieś tam pięćset piętnaście. No i na pewno jest to poziom, który też trzeba obserwować, jeżeli gdzieś tam będziemy spadali niżej, no to też dobrze by było, gdyby właśnie ten poziom nam zareagował i żeby cena tam się po prostu utrzymała, żeby po prostu gdzieś tam z tego miejsca można było się odbić, no i w końcu właśnie ten poziom przebić, tak, ponieważ to będzie kluczowe do tego, żeby Ether odzyskał poziom trzech tysięcy dolarów, na co ja bardzo liczę, uważam, że tak też się właśnie wydarzy. Nie wiem, czy będzie miało to miejsce jeszcze w najbliższym czasie, czy będzie to miało miejsce właśnie w tym okresie wakacyjnym, w Q dwa, czy dopiero gdzieś tam w, powiedzmy, Q trzy. No ale teraz to są właśnie te kluczowe poziomy do obserwacji, czyli dwa tysiące siedemset trzydzieści oraz dwa tysiące pięćset piętnaście, więc to na pewno trzeba sobie obserwować. No jeżeli chodzi o altcoiny, to tutaj trochę ten impact e, oczywiście nam zwolnił, z, z uwagi oczywiście też na to, że po prostu mamy korektę na, na Bitcoinie, co też wpływa na, na altcoiny. Ether też cały czas gdzieś tam trzyma się w podobnych e, poziomach, więc tutaj e, no altcoiny nie mają po prostu gdzieś tam paliwa do wzrostów. No i patrząc sobie gdzieś tam też na ostatni tydzień, widzimy, że większość z nich jednak jest na e, dosyć sporych minusach, większość z nich jest na minusie gdzieś tam kilkanaście czy kilkadziesiąt procent. No i zdecydowanie cały czas nie jest oczywiście altcoin season, na który wiele osób gdzieś tam cały czas e, czeka. No i też jeżeli chodzi o altcoiny, nasze portfolio, to tutaj ostatnio realizowaliśmy sobie e, zyski chociażby z S P X-a, tak, który osiągnął poziom tego jednego dolara. No i generalnie S P X był ostatnio jednym z najlepiej radzących sobie właśnie altów. To właśnie widzimy, że w ciągu gdzieś tam ostatnich czterech dni zrobił on około czterdzieści pięć procent do właśnie tego szczytu. Tutaj dobiliśmy do poziomu około jeden dziewiętnaście, przebiliśmy go na chwilę, dobiliśmy do około jeden dwadzieścia dwa prawie, no i gdzieś tam spadliśmy poniżej niego. Jest to też taka ważna strefa, którą tutaj trzeba obserwować, e, którą jeżeli uda się przebić, no to też otworzy to drogę gdzieś tam e, do wyższych jeszcze poziomów. Generalnie jeżeli chodzi o S P X, to tak jak pisałem na moim Telegramie, tutaj uważam, że ma on potencjał na to, żeby gdzieś tam osiągnąć lepszy wynik, oczywiście jeżeli rynek będzie na to pozwalał, więc tutaj póki co właśnie te poziomy około jednego dolara e, część zysków sobie zrealizowałem, było to dwadzieścia pięć procent całej pozycji, no i gdzieś tam dalej sobie holduję tą pozostałą część. Cały czas jest to najlepiej radzący sobie altcoin w naszym portfolio całym.
Tutaj także dobrze radzi sobie cały czas oczywiście T A O, gdzieś tam Ondo cały czas na tych podobnych poziomach, no i oczywiście Bera bardzo mocno zamula, bardzo mocno te portfolio ściąga niestety w dół, jest na minusie już ponad pięćdziesiąt procent, więc no to był na pewno nie najlepszy wybór, jeżeli chodzi o altcoin, no i tak bywa z altami. Ważne jest to po prostu, że całe portfolio jest na plusie, jakby generalnie o to chodzi. No i tak jak też pisałem na moim Telegramie, jeżeli chodzi o właśnie to portfolio, o altcoiny, w najbliższym czasie będę chciał zrobić trochę zmian, będę chciał wprowadzić trochę nowych projektów, będę chciał trochę je odświeżyć. E, mam też gdzieś tam pomysł na to, żeby wprowadzić tutaj element taki bardziej jeszcze ryzykowny, przynajmniej taki jeden projekt e, gdzieś tam z mniejszym market capem, który mógłby też fajny wynik e, zrobić, ale generalnie póki co jeszcze się z tym wstrzymuję, ponieważ tak jak mówiłem, jest szansa na to, że te najbliższe tygodnie mogą być dla rynku takie e, spadkowe, możemy mieć boczniaka, więc wtedy też pewnie altcoiny będą dużo więcej traciły niż Bitcoin e, czy Ether, no i może być to właśnie e, gdzieś tam czas na to, żeby też sobie w jakieś altcoiny jeszcze powchodzić, żeby sobie właśnie je dokupywać. E, Póki co obserwuję sobie jeszcze kilka właśnie mm, konkretnych altów. Cały czas jest to chociażby Hype, o którym mówiłem już też wielokrotnie. I tutaj takim poziomem, który chciałem właśnie zobaczyć, jeżeli chodzi o ten token, są okolice około dwudziestu siedmiu i pół dolara. E, Gdybyśmy tam właśnie zeszli, to tutaj chętnie bym sobie ten token zaczął akumulować. No pytanie, czy tak będzie, ponieważ jest to też na pewno jeden z lepiej sobie radzących altów w ostatnim czasie. Podobnie jak S P X zrobił on bardzo fajny wynik tutaj od dwudziestego maja do tego e, powiedzmy takiego lokalnego szczytu. Zrobił on około pięćdziesiąt procent, też przebił on swoje poprzednie A T H, więc bardzo fajnie sobie ten token radzi. No i to jeszcze kilka innych gdzieś tam projektów mam do, w obserwacji, ale generalnie będę o tym informował na moim Telegramie, także jeżeli was tam jeszcze nie ma, to zapraszam, poniżej macie link w opisie. Tam będę właśnie pisał o tym, jak to portfolio altów dalej będzie po prostu wyglądało. Wracając sobie jeszcze na chwilę do Bitcoina, tutaj też należy wspomnieć o tym, że e, mamy pierwszy tak naprawdę dzień, wczoraj był taki dzień, kiedy mamy odpływy od B T C, tak naprawdę w ciągu ostatnich e, no, kilku tygodni tych dni takich właśnie czerwonych było dosyć mało, więc to też jakby e, te obecne spadki nie są czymś takim powiedzmy bardzo e, dziwnym, czymś, czego tutaj nie można by się spodziewać, biorąc pod uwagę właśnie to, że mieliśmy cały czas napływy, cały czas tutaj do Bitcoina kapitał wpływał, więc w pewnym momencie po prostu też ta gdzieś tam korekta musiała przyjść. Też dobrze wygląda to, jeżeli chodzi o Ethera, ponieważ patrząc sobie właśnie tutaj na te wpływy, widzimy, że nawet wczoraj, gdzie Bitcoin gdzieś tam miał odpływy, to tutaj w Etherze mieliśmy tak naprawdę jeden z rekordowych dni, jeżeli chodzi właśnie o napływy kapitału. Było to około dziewięćdziesiąt dwa miliony dolarów, więc na pewno też to jest dobra sytuacja dla samego E T H. No i też ważna sprawa dzisiaj, może być dzień, kiedy będziemy mieli też sporą gdzieś tam zmienność na rynku, ponieważ też wygasa dzisiaj sporo opcji na Bitcoinie oraz na Etherze. Na Bitcoinie jest to około tutaj dziesięć miliardów dolarów, które właśnie dzisiaj wygasają, więc to też może mieć wpływ na, na, sam, na samą cenę Bitcoina, na, na gdzieś tam większą zmienność, więc też trzeba brać to pod uwagę właśnie, że taka sytuacja będzie miała dzisiaj miejsce.
Jeżeli chodzi z kolei o takie informacje, takie wydarzenia dookoła rynku, które w tej chwili mogą mieć na niego wpływ, które uważam, że warto jest gdzieś tam mieć na uwadze, to na pewno jest sytuacja w Japonii związana z rynkiem obligacji, który ostatnio zaliczył tutaj mm, bardzo mocne wzrosty, jeżeli chodzi właśnie o rentowność czterdziestoletnich obligacji w Japonii, to w ciągu tak naprawdę gdzieś tam półtorej miesiąca, też właśnie od tego siódmego kwietnia, wzrosły one o około czterdzieści siedem procent, co na rynku obligacji oczywiście jest anomalią. To też oczywiście sprawia, że koszt obsługi długu, tak podobnie jak to ma miejsce w Stanach, bardzo mocno wtedy rośnie, tak? No i w tej chwili tutaj właśnie te poziomy, które widzieliśmy na e, tych obligacjach w Japonii, były najwyższe od ponad dwudziestu lat. Tutaj w tej chwili nastąpiła też korekta, więc sytuacja trochę się nam ustabilizowała. Tutaj widzimy, że jest to około piętnaście procent w skali gdzieś tak naprawdę ostatnich kilku dni, ale pewno jest to sytuacja, którą też trzeba monitorować, ponieważ potencjalnie jest to taki jakiś czarny łabędź, który mógłby właśnie na rynku się pojawić. Ponieważ no jest to generalnie taka sytuacja niepokojąca, która jakby jej skutki mogą mieć przełożenie nie tylko na jakby rynek w Japonii, ale generalnie też na rynki na całym świecie, ponieważ to są też naczynia połączone, wszystko. Także na pewno jest to coś, co trzeba mieć na uwadze i lepiej to obserwować, żeby po prostu wiedzieć, co tam potencjalnie może się dalej wydarzyć. Takim kolejnym czynnikiem, który może mieć wpływ obecnie na to, że rynek będzie bardziej zmienny, jest też e, kolejna wypłata e, gdzieś tam z F T X dla osób poszkodowanych i będzie to właśnie około pięć miliardów dolarów w stablecoinach, które popłynie e, właśnie dzisiaj do osób, które no gdzieś tam te swoje środki miały, także również będzie to gdzieś tam taka dodatkowa płynność, która pojawi się na rynku. No i pytanie właśnie, jak ona tutaj się gdzieś tam rozleje na tym rynku, więc na pewno też może mieć to przełożenie na, na wyceny, na zmienność. Jeżeli chodzi z kolei o sytuację gdzieś tam w U S A, szczególnie związaną z Trumpem, no to ostatnio spotkał on się z Powellem w Białym Domu. No i też pytanie właśnie, jakie to może mieć przełożenie potencjalnie na obniżki stóp procentowych w kolejnych miesiącach, ponieważ no wiemy, że Trump tutaj jest bardzo mocno za tym, żeby te stopy procentowe obniżać. Z kolei właśnie Powell cały czas się z tym wstrzymuje, mówi tutaj, że trzeba obserwować sytuację, jaka będzie miała miejsce też w związku z taryfami, które Trump nałożył. No i właśnie ta sytuacja z taryfami także jest dosyć dziwna, ponieważ w tej chwili mamy taką sytuację, że właśnie sąd w U S A powiedział, że po prostu te taryfy Trumpa były nałożone niezgodnie z prawem, że nie mógł tego zrobić, że, że mają być one właśnie wycofane. Następnie sąd apelacyjny powiedział, że ten sąd nie ma racji, że taryfy mogą zostać, więc generalnie jest tam taka ta sytuacja, że po prostu no, nie, nie za bardzo wiadomo, o co chodzi i też nie za bardzo wiadomo, czy te taryfy faktycznie będą miały dalej e, po prostu moc sprawczą, czy będą one funkcjonowały, czy ich nie będzie. Na pewno jest to też coś, co trzeba obserwować, ponieważ no, to też dodaje takiej niepewności dla rynków. E, Są też obecne te spadki, ponieważ nie do końca właśnie wiadomo, w jakiej rzeczywistości dalej będziemy. Czy będą to właśnie, czy będzie to właśnie rzeczywistość, gdzie te taryfy będą obowiązywały, czy Trump dalej będzie mógł je nakładać sobie od tak, jak to robił wcześniej.
czy będzie to jakoś ograniczone. No na pewno jest to też coś, trzeba obserwować. Na pewno będzie miało przełożenie też właśnie na wyceny na, na rynkach. Więc tak patrząc sobie teraz ogólnie na obraz e, rynku, no to sytuacja jest taka dosyć niepewna, tak? Z jednej strony mamy tutaj właśnie wiele niepewności związanych z chociażby tymi taryfami, z tym, co dzieje się też w Japonii. Z drugiej strony mamy cały czas duże napływy do, do krypto, cały czas mamy gdzieś tam instytucje, które dużo kupują bitcoina, więc jakby tutaj nie za bardzo wiadomo, w jakim kierunku dalej to pójdzie. Też jak mówiłem, przynajmniej ten okres wakacyjny, więc to zawsze jest taki po prostu czas, kiedy no nie wiadomo, co będzie się działo, ponieważ w większości przypadków oczywiście to jest taki okres gdzieś tam spadkowy, no ale też bywają takie lata, że po prostu wtedy mamy duży wzrost, dużo się dzieje na rynku, więc po prostu tutaj będzie to zależało głównie od tego, czy będziemy mieli jakieś potencjalne zapalniki w tym czasie, które będą w stanie nam ten rynek pompować. Jeżeli nie, no to możemy mieć takiego właśnie boczniaka. Także osobiście będę właśnie obserwował te poziomy, o których wspomniałem Wam wcześniej, ponieważ będą one kluczowe gdzieś tam dla całej struktury e, rynku. No i zobaczymy, jak to będzie dalej się rozwijało. Generalnie, jeżeli chodzi w tej chwili o moje podejście, to jest ono takie dosyć mocno zachowawcze. E, W tej chwili nie kupuję żadnych altcoinów, jakby te altcoiny, które kupowałem do portfolio, to miało miejsce też przed tymi wzrostami ostatnimi, więc tam to był dobry moment właśnie, żeby kupować. No a w tej chwili za bardzo nie wiadomo, czy te spadki by się pogłębią, szczególnie właśnie na altcoinach, ponieważ jeżeli Bitcoin będzie szedł bokiem, będzie spadał, no to wtedy altcoiny będą na pewno traciły dużo więcej, więc też pojawią się jakieś ciekawe okazje. No ale też może taka sytuacja, że zaraz pojawi się jakiś news znowu od Trumpa, czy e, po prostu związany z czymś innym, co sprawi, że nagle rynek tam znowu wystrzeli, więc ta sytuacja jest taka dosyć niepewna, więc ja póki coś jeszcze wstrzymuję, czekam na jakieś tam dodatkowe potwierdzenia, informacje, żeby po prostu ustalić właśnie potencjalny moment wejścia ponownie w jakieś pozycje. Będę o tym informował na moim głównie Telegramie, także tam, tam Was właśnie zapraszam. A na dzisiaj to już było na tyle, także dzięki za obejrzenie i widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!